Władze Wejherowa spotkały się z zarządem klubu sportowego Gryf „Orlex” Wejherowo. Celem spotkania miało być wypracowanie porozumienia pomiędzy obiema stronami dotyczące wsparcia finansowego dla klubu.
Na spotkaniu poinformowałem klub, że została przyjęta umowa na czterdzieści tysięcy na szkolenie młodzieży. I jest możliwość, żeby klub uzyskał jeszcze pięćdziesiąt tysięcy na, powiedzmy, seniorów, czyli w sumie prawie sto tysięcy złotych mógłby klub w tym roku otrzymać.
Przekazana przez Urząd Miasta kwota nie satysfakcjonuje zarządu klubu.
No nie, no my pisaliśmy do pana prezydenta pismo i odnośnie tego, że liczyliśmy na czterysta tysięcy w roku, więc no nie możemy być zadowoleni, bo nie załatwia to żadnej, żadnego problemu.
Konsensusu nie udało się wypracować. Otrzymana kwota zdaniem zarządu klubu jest zbyt niska. Władze miasta zaś twierdzą, że większej puli na ten tylko klub przekazać nie mogą.
Klub mówi, że od miasta nie otrzymuje ani złotówki, co nie jest prawdą, bo w zeszłym roku w dwóch umowach tylko otrzymał osiemdziesiąt tysięcy, a jeszcze były inne środki. W związku z tym y, ludzie, słysząc, że ani złotówki, a kwoty, które otrzymał, no jednak mijają się z prawdą.
A czy istnieje możliwość pozyskania tych funduszy z innych środków, sponsorów, innych urzędów?
To znaczy my zbieramy cały czas od sponsorów i sponsorzy dają nam jakieś tam pieniądze i nie, tu z tym nie ma problemu. Również starosta się zadeklarował, że da pięćdziesiąt tysięcy. Yy, oprócz tego na, na zieleń też dostaniemy pieniądze ze starostwa. Jednak no, wie pani, no głównym jakby nie było yy, nazwą w, w, w nazwie klubu jest Wejherowo i promocję robimy miastu Wejherowo.
Ową promocję zarząd klubu wycenił na czterysta tysięcy złotych. Wydaje się, że w tej sprawie nikt nie odpuści. Zarząd uważa, że takie wsparcie śladem innych miast wspierających swoje kluby należy się Gryfowi. Władze zaś podkreślają, że nie mogą tak pokaźnej kwoty przekazać na jeden i to prywatny klub.